Cześć, witajcie na naszym kanale DadSonPL. Dzisiaj sklep z Fortnite'a, dzisiaj jest środa. Zanim zaczniemy, musicie jeszcze się uzbroić w cierpliwość odnośnie wyniku konkursu, bo niestety nie miałem czasu na to, żeby usiąść i nagrać filmik z tego. Ale jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i będą wyniki, a przed nami też będzie kolejny konkurs, który się pojawi już w następnym tygodniu. Okej, ale jeszcze zanim zaczniemy, zostawcie suba, łapę w górę i wesprzyjcie twórcę DadSonPL. Małe zawirowania u mnie, dość dużo pracy, więc tak to teraz wygląda niestety. No okej, no zaczynam. Zestaw oddziałów trzech pasków. Wczoraj nie nagrałem sklepu, bo nie zdążyłem. Nie wiem, czy to wczoraj było. Mamy dostępnego czempiona Chillu w różnych stylach. Jest to sezonu tego i to jest jakaś nowość, więc domyślam się, że to było wczoraj już. Olśniewa streamwearowym stylem. Dostępne, jak widzicie, mamy czempiona Chillu, mamy strażniczkę stylu, mamy też bojowniczkę Blitzstru i mamy promotorkę pasków. I jeszcze rzeczniczkę relaksu. 2,5 tysiąca z 7,5 tysiąca przecenione. Nowość tego sezonu, 10 elementów zestawu. Dalej, możecie to kupić też oczywiście oddzielnie, każdą panią osobno. Do tego jest zestaw sprzętów oddziału trzech pasków, jest emotka Adidas, plecak Adi Lot. Można go formować w różnych wersjach. Do tego jest zdzieracz żelu, zelówki. Jazda na trzech paskach, to już było, to jest w tym zestawie lub oddzielnie możecie też kupić. Dalej, zestaw Piraci z Karaibów, oczywiście jeszcze w sklepie bardzo fajny zestaw, mi się podoba, mega fajny. Co dalej? Nowość, tylko dla ciebie.
Wanna make you mine. Wanna feel, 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 wanna taste, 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 wanna get you gone.
Co dalej? Zestaw Memento Mori. On już chyba był jakiś czas temu. On jest rozdział czwartego sezonu pierwszego. Bardzo fajny zestawik, podoba mi się. Skrzydła smutku. Wersja Lego też jest spoko. Skrzydła smutku w dwóch wersjach. I mamy jeszcze pierzasty szpon. I malowanko. Co dalej? Dalej mamy zestaw giganci golfa. Bijak Bojej. Nie znam panów. Utwardzacz uderzeń. Expert Eagle. Precyzyjny płater.
Władca wózków widłowych. Oczywiście torba na kije, plecak i dumny driver kilof. No mi ten escape, gdzie ja klikam, dziwne. Możecie kupić też to oddzielnie. Później znowu mamy sportowców, mamy zestaw mistrzowej boiska, popisowy pomocnik, niebezpieczny napastnik, solidny stoper i jeszcze groźny Główkowicz. I dziewczyny też. Raźna rozgrywająca, elegancka egzekutorka, precyzyjna poddająca i dynamiczna dryblerka. Osobno też możecie to kupić. Lub w zestawie. I do tego atak na bramkę, lotka, wuwuzele, pierwszoligowy piłkarz. A czemu to się wcześniej nie pojawiło, jak było euro dopiero teraz? Kiwanie piłką, czerwona kartka, którą posiadam. Ło. I do tego podbijanie emotka. Wyjazd letni na trasę, ścieżka. Endo, pojazd się pojawił. Do tego Centio. Zestawy te jeszcze widzę, że są w sklepie. Chociaż tutaj ich coraz więcej jest. Ten był ostatnio, czy ten? Nie no, wszystkie. Były tylko trzy, które się nowe pojawiły, chyba ten. Dobra, dalej. Odpalaj silniki Peregrini ETT. Tu pakiet z awansu manekina pustkowia. Za 1200 fałdolców. Trzeba ukończyć zadania. Każde zadanie jeden pełny poziom PD na żeton. Tydzień pierwszy plecak koła, drugi tydzień malowanie, tydzień trzeci kilof, tydzień czwarty opancerzony strój manekina pustkowia. 1200 fałdolców. Sprzęt na festiwal, ścieżki Metallica nadal w sklepie, chyba do końca sezonu będzie, tak mi się wydaje. Barwne życie, zestaw Zamek Rycerski, karnet Klątwy Żagli, zadania Sunset Match, Mistrzowie Magmy, Wojownicy Królowie, pakiet Letnie Legendy, Karmazynowy Strażnik, Urodzona Wojowniczka i Operacja Barbie. To wszystko w dzisiejszym sklepie. Kurde, najbardziej mi to się podoba, szczerze tak powiedziawszy, ten manekin. Ja już mam takiego manekina, ale ten jest taki, no, z pustkowia. Więc ja wybieram to, moim zdaniem to dzisiaj jest najlepsze, a wy napiszcie w komentarzu, co najbardziej wam się podoba z tego z dzisiejszego sklepu. Może golfiarze? To może Adidas. Okej, zostawcie suba, łapę w górę i wbijajcie i pamiętajcie, konkurs, wynik konkursu będzie już niebawem, postaram się zrobić to jak najszybciej, chociaż mówiłem, że to będzie jeszcze szybciej. Dobra, okej. Na razie.